Dzisiaj gramy w grę, którą mam od chyba pięciu lat, a w ogóle nie wiem czemu, ale jej nie nagrałem. Nazwa gry to Avengers trzy Super Heroes Lego. Dobra, nowy cel, zabij wodzów, co? X. Elo.
I'm ready for some proper action. Careful what you wish.
Zabijam go. Yeah. Jestem normalnie gamer pro M L G X D. Upiorny błysk, co to jest? BUM! Ale dostał. Dobra. Czemu motion blur jest włączony? Biega się X-em. To jest bardzo zjebane. Przecież. No kurwa, zamknij ryj.
Yeah, the quartermaster don't like to wait for his supplies. His grindstone was gathering dust for half the day.
O czym oni kurwa gadają?
Was hoping to see what
Nie widzieli mnie. O kurwa, widzą mnie. Nie! Widzą mnie. Kurwa. Spierdalam. O! Ale speed! O, już, już po nim. Nie mam żadnych elfich strzał, cokolwiek to znaczy. Kugo. Spierdalaj. O! Ale headshot był.
This is what a wild creature did to me.
O chuj. Hork oczka! Nie mordę. Będę spamił tylko guzikiem. O, teraz jest zielony. To znaczy, że jest fresh. O! Płonący miecz super śmierci.
Next time, you piece of schrock, you won't be so lucky.
Nie, ja cię idę dopierdolić.
You really want
Chcę go zabić. Mam gdzieś co mówię. Epic! Aha, dobrze ci tak.
Your only rest.
Mogę podnieść jakieś gówno. Zioło, którego poszukujesz, jest nieopodal. Nie poszukuję żadnych ziół, co to ma być? Tak się i bije. Je.
Giń. Mogę im dodać takiego puncha. O, o, ojej! Tknąłem w torczu. Yeah. Dobra. Po prostu będę chodził tutaj i zabijał wszystkich, których się da. Dobra, tu jest ich za dużo. O, tam się coś pali. Mogę go zabić mrocznym ciosem.
Next time, Ranger. Next time I'll get you. You!
No nie.
This will be no battle of
Idź, małsaku! Ale ja mam low H P. Tu spierdalam. E, y, y, y.